Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus siedział w jego domu przy stole. Jest kilka takich momentów w Ewangelii, kiedy Jezus zasiada przy stole. I te momenty dla bardzo wielu badaczy, tych, którzy czytają Pismo Święte, rozważają je, stają się momentami kluczowymi. To zasiadanie Jezusa przy stole, ucztowanie, sprawianie, że wszyscy zgromadzeni przy jednym stole stają się równi, ma jakiś bardzo ważny wymiar. Ktoś kiedyś powiedział, że chrześcijaństwo to jest religia księgi i religia stołu. I dlatego Jezus, kiedy chciał zostawić nam pamiątkę po sobie, chciał zostać pośród nas, to wybrał łamanie chleba. Wydawałoby się, że to jest troszeczkę nierozsądne. Gdyby chciał pozostać wśród nas bezpieczny, to powinien pozostać w największym diamencie świata. Moglibyśmy go podziwiać, adorować, zachwycać się jego pięknem. Ale jednocześnie, ponieważ byłby to diament, to byłby zamknięty w jakiejś muzealnej gablocie, niedostępny, niedotykalny i nasza relacja z Jezusem kończyłaby się na adoracji, kontemplacji, podziwie. Tymczasem Jezus postanowił spotykać się z nami na uczcie i postanowił sam być ucztą. Możemy łamać chleb, zbierać okruchy i możemy je spożywać. Czy jest jakaś bliższa relacja? Czy można być kogoś bliżej? Nie można. Uczty Jezusa Chrystusa. Momenty, które nas także uczą czegoś wielkiego o Bogu i czegoś wielkiego o człowieku. Gubimy czasami te rodzinne ucztowanie, herbaty o szarej godzinie w kuchni, długie kolacje z rozmowami. Gubimy to, a tymczasem to jest bezcenne. I dlatego w klasztorach na posiłki mówi się, że to nie tylko część dnia, program, punkt programu. Posiłek to ćwiczenie duchowe. Uczta, która ma nas uczyć miłości.
Wreszcie, jeżeli jest tak, jak mówią mistycy i święci, niebo będzie przypominało ucztę. I dlatego warto już tu i teraz sprawdzić, czy ja się do takiego nieba nadaję i nauczyć się takiego nieba. Dziękuję Wam serdecznie za to dzisiejsze spotkanie i bardzo serdecznie zapraszam na jutro.